Niedźwiedź. Proszę państwa, oto miś. Miś jest bardzo grzeczny dziś. Chętnie państwu łapę poda. Nie chce podać, a to szkoda. Pantera. Pantera jest cała w cętki, a przy tym nabieg tęki prędki, że chociaż tego nie lubi, biegnąc własne cętki gubi. Słoń. Ten słoń nazywa się Bombi. Ma trąbę, lecz nie niej nie trąbi. Dlaczego? Nie bądź ciekawy, to jego prywatne sprawy. Wielbłąd. Wielbłąd dźwiga swe dwa garby, niczym dwa największe skarby. Jest w bardzo złym humorze, że trzeciego mieć nie może.